Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Siem. Sima. To jest kolejny dzień, nie, znaczy nie kolejny dzień odcinków w tym domu. Dzisiaj pokazuję, no nie rzucaj moim Moji Popsem.
Moji pop, Moji pop.
Patrzcie, patrzcie, ten kluczyk, ten, klu, ten kluczyk, później wam pokażemy, gdzie był.
Trzymaj się. Weź kieruj tam, gdzie otwierasz, bo tego nie widać.
To tutaj się wkładało, przesuwa się, ale tego nie będziemy robić. To robiliśmy chyba na wcześniejszym odcinku, nie pamiętam.
Tak, ale nie da się otworzyć.
Siema. Ja mam taki telefon Bambiki. Oła. Patrzcie, tu jest karma dla psa. Ten kwiatek jest tak żywy.
Twój Moji Pop zaraz będzie rosł.
Pokażemy wam, gdzie ten klucz... No co ty robisz? Gdzie ten kluczyk był? Ten kluczyk był tutaj. A tutaj jest chyba piwnica, nie wiemy. Dobra, idziemy.
Zamykajcie już te drzwi, bo już nawiewa gorącym teraz. To zamykajcie.
Okej, zamknij, Filip. Mamy taki ten basenik, co był w następnym odcinku. Jakie sekrety? A nie, my mieliśmy szukać. Zapomniałem. Chodź.
Szkoda, że nie wzięliśmy tej obudowy wodoodpornej na telefon, byśmy mogli nagrywać na telefon.
Tu jest gitarka. Weź mojego Moji Popsa.
Mówię, żeby wziąć, a go zabrałeś.
Co to jest? Nie odłożyliśmy kluczyka na miejsce z ostatniego odcinka.
Dobra, teraz będziesz sam w tym odcinku, ja już się zmęczyłem.
Patrzcie. Jestem psychopatą. Mhm, mhm, nie jestem psychopatą.
Prawda. Dobra, uczestniczysz. Od teraz uczestniczysz. Weź na mnie nakieruj. Od teraz uczestniczysz sam w tym odcinku z tym oto psychicznie chorym człowiekiem. Ja idę. Ja jestem zmęczony, ja już nie uczestniczę w odcinkach, bo nie.
Mam pomysł, widzowie. O. Dobra, widzowie, mam nadzieję. Kurde, widzicie mnie? Dobra, widzicie mnie. Opening magicznego, magicznej fufy.
Tam jest pewnie coś. Pewnie same kluczyki i kluczyki do Tesli wielkie. Co to jest? A weź to o rozerwij.
Żeliś.
Żeli.
A co innego?
Dobra. Tutaj mam liz... O, lizaczek. Ciotka przelazła i mi zepsuła. Kosz to był. Zepsuła mi chośleniu. Tutaj jest temperatura. Nie wiem, czy widzicie dokładnie. Chyba nie. Tutaj jest pralnia. Tu jest pralnia. O, tu pralka. Jezus Maria. Oh my god. Oh my, oh my god, widzowie. Tu jest nasz kibel. Tu jest mój ręcznik do kąpania. To jest, to jest do wycierania. Światło strasznie pada. Tutaj jest takie światełko. Kurde, mocno świeci. Tu mamy wodoodporne plasterki. Takie. Patrzcie, ja mam jednego takiego na kolanie. Zepsułem, zepsułem sobie kolano. No nie bysiaj. O, wrócił nasz dziadek. Z ten kluczyk. Tu jest walizka. I to wszystko na ten odcinek.
Człowieku siema, ja już nie nagrywam, nie chce mi się.
I pa, kochani.